W chłodny, deszczowy wieczór czarny samochód zatrzymał się na wiadukcie na obrzeżach Warszawy. Biznesmen Tadeusz Wiśniewski, który rok wcześniej stracił córkę, usłyszał cichy płacz. Schodząc w dół, zobaczył wychudzoną dziewczynkę w podartej sukience w stokrotki, tulącą do piersi parę niemowląt bliźniąt. Była niemal bez dechu z zimna. Jej oczy, pełne strachu i rozpaczy, spotkały jego wzrok. I w tej chwili Tadeusz zdał sobie sprawę, że to przypadkowe spotkanie zmieni jego życie na zawsze. Tadeusz zatrzymał się przy barierce wiaduktu, nasłuchując płaczu dzieci. Chłodny wieczorny wiatr smagał go po twarzy, ale w sercu czuł większy ścisk niż w powietrzu. Pod betonowym filarem dostrzegł małą postać. Dziewczynka, na oko sześcioletnia, siedziała wprost na ziemi, tuląc dwoje niemowląt. Zszedł powoli. Jego kroki rozbrzmiewały echem na pustej nawierzchni. Dziewczynka wzdrygnęła się, przytuliła braciszków mocniej i szepnęła. Proszę pana, niech nas pan nie wygania. Będziemy cicho. Te słowa przeszyły serce Tadeusza. W jego pamięci odżyła twarz jego córki, która zmarła rok temu na chorobę serca. Ten sam strach w oczach, ta sama prośba. Nie zostawiaj mnie. Klęknął, starając się mówić łagodnie. Dziecko, jak masz na imię? Gdzie są twoi rodzice? Dziewczynka opuściła głowę, włosy zasłoniły jej twarz. Żadnej odpowiedzi, tylko drżące rączki, które tuliły niemowlęta. Jeden cicho kwilił, drugi spał, przykryty cienką szmatką. Michał, kierowca i wierny asystent, podszedł do nich. Zamarł na widok tej sceny. Trójka dzieci w wilgoci i chłodzie. O Boże! Trzeba ich natychmiast zawieźć do szpitala, westchnął. Tadeusz skinął głową. Dziewczynka jednak cofnęła się, przerażona. Nie sprzedawaj nas, nie zostawiaj nas. Słowa te uderzyły go jak nóż. Wyciągnął rękę, powstrzymując łzy. Nikt cię nie zostawi. Pomogę. Obiecuję, Stokrotko. Tak się przedstawiła, patrząc na mężczyznę niepewnie i dopiero po długiej chwili pozwoliła mu wziąć jednego z braciszków. Niemowlę było lekkie jak piórko. Tadeusz okrył dzieci swoim grubym płaszczem i ostrożnie posadził je w samochodzie. Stokrotka weszła za nim, tuląc zużyty worek z poszarpanymi szmatkami. Podróż do szpitala stała się początkiem nowego rozdziału. Rozdziału, którego żadne z nich się nie spodziewało. Szpital przyjął ich jasnym światłem i zapachem antyseptyku. Pielęgniarki pośpieszyły do samochodu, ostrożnie przenosząc niemowlęta na nosze. Stokrotka nie spuszczała wzroku z braciszków, jej chude paluszki drżały. Tadeusz szedł obok niej, czując, jak ból w klatce piersiowej ponownie ożywa. Wspomnienie dnia, gdy sam niósł swoją córkę na oddział intensywnej terapii.
Jest pan ojcem? Zapytała jedna z pielęgniarek, notując dane. Pytanie uderzyło go jak piorun. Zastygł, usta mu zadrżały. Mimo to skinął głową, podpisując dokumenty, by dzieci zostały natychmiast przyjęte. Za szybą sali Stokrotka siedziała na krześle przy łóżeczku, gładząc policzek jednego z braciszków. W jej spojrzeniu czuć było czujność, ale i determinację. Jakby odpowiedzialność dorosłego spoczęła na jej barkach. Tadeusz patrzył na ten widok, a jego serce ściskało się dziwnym, ale ciepłym bólem. Gdy lekarz zapewnił, że życiu dzieci nie zagraża niebezpieczeństwo, podjął decyzję. Dzieci pojadą z nim do domu. Michał tylko pokręcił głową, ale milczał. Samochód wjechał do luksusowej willi późnym wieczorem. Dom był pusty i zimny. Odkąd ich córka zmarła rok temu, nie było w nim już śmiechu dziecka. Anna, żona Tadeusza, siedziała w salonie, blada, z rozpuszczonymi długimi włosami. Wstała, widząc męża z dziećmi, a jej oczy rozszerzyły się. Co to ma znaczyć? Jej głos drżał ze strachu i złości. Przyprowadziłeś do naszego domu cudze dzieci. Nie mogłem ich tam zostawić, odpowiedział Tadeusz. Ochryple, ostrożnie kładąc niemowlęta na kanapie. Musiałabyś ich zobaczyć. Umierali z zimna. Anna zacisnęła pięści. W jej oczach zapłonął ból. A ja? Pomyślałeś o mnie? Że w tym domu wciąż jest cień naszej córki? Chcesz ją zastąpić cudzymi dziećmi? Stokrotka słyszała każde słowo. Ramiona jej drżały. Szepnęła do braciszków. Jeśli nas nie chcą, zabieram was. Tadeusz usłyszał to i gwałtownie się odwrócił. Klęknął przed dziewczynką, spojrzał jej w oczy i powiedział cicho. Nie, nie chcę nikogo zastępować. Po prostu nie mogłem przejść obojętnie. Oni potrzebują nas tak samo, jak my potrzebujemy ich. Anna odwróciła się i wbiegła po schodach, zostawiając męża z obcymi dziećmi. Stokrotka ukryła twarz w dłoniach, a niemowlęta cicho zapłakały. Tego wieczoru nikt nie tknął kolacji. Stokrotka siedziała sama z porcją zimnej kaszy, jedząc powoli, starając się nie wydawać dźwięku. Niemowlęta leżały obok w prowizorycznym łóżeczku. Tadeusz próbował się uśmiechać, ale ręce mu drżały, gdy wyciągnął je do niemowląt, by je uspokoić. Ci, nie płaczcie, jestem tutaj, mruknęła Stokrotka, gładząc ich po główkach. Anna obserwowała to i przez chwilę w jej oczach błysnęło wahanie. Zobaczyła, jak dziewczynka, ledwie dziecko, opiekuje się braćmi z dorosłą matczyną czułością. Ale serce Anny było zbyt pełne bólu i odwróciła wzrok. Późno w nocy, gdy w całym domu zaległa cisza, Anna zajrzała do pokoju gościnnego. Tam przy łóżeczku siedział Tadeusz. Jego wzrok spoczywał na śpiącej Stokrotce, a w oczach błyszczały łzy. To było to samo spojrzenie, którym patrzył na ich zmarłą córkę.
Anna przycisnęła dłoń do futryny drzwi. Oddech uwiązł jej w gardle. On ją zastępuje. Ta myśl przemknęła jej przez głowę. Łzy spłynęły jej po policzkach. Pobiegła do sypialni i zatrzasnęła drzwi. Jej szloch rozniósł się po całym domu. Nie zamienisz naszego domu w sierociniec. Jednak w tym samym czasie, w innej części miasta, w innej luksusowej willi, odbywała się inna rozmowa. Janusz Santorski, biologiczny ojciec Stokrotki i bliźniaków, siedział z filiżanką kawy, blady i wyczerpany. Po śmierci żony pogrążył się w żałobie, a jego nowa partnerka Ewa namówiła go, by zapomniał o dzieciach. Są ci niepotrzebne, powiedziała zimno, przesuwając palcami po jego ramieniu. Zostaw mi spadek, a zapomnisz o wszystkim. Obok siedział mecenas Kowalski, gotów sfałszować dokumenty. Chcieli wymazać dzieci z powierzchni ziemi, jakby nigdy nie istniały. Natomiast w willi Wiśniewskich właśnie rozpoczęła się walka o ich życie i prawo do miłości. Następny poranek w willi Wiśniewskich przyniósł nowy ładunek napięcia. Tadeusz prawie nie spał. Całą noc przesiedział przy łóżeczkach Stokrotki i bliźniaków. Kiedy zaświtało, w domu rozległ się cichy płacz dziecka. Stokrotka delikatnie kołysała braciszka, szepcząc: Śpij, Jaś, nie bój się, jestem tu. Anna stanęła w progu. W jej pamięci pojawił się przebłysk. Kiedyś ich córka, zdyszana z bólu, trzymała ją za rękę i szeptała: Mamusiu, nie odchodź. Zacisnęło jej gardło i Anna uciekła. Wkrótce ciszę śniadania przerwał dzwonek telefonu. Tadeusz odebrał, a z drugiej strony rozległ się drwiący głos. Panie Wiśniewski, wszyscy wiedzą, że ukrywa pan cudze dzieci. Proszę przestać udawać świętego. Kto mówi? Zapytał ostro Tadeusz. Redaktor Piotr Konieczny, dziennikarz. Wkrótce całe miasto dowie się, że ukrywa pan nielegalnych spadkobierców. Tadeusz zacisnął pięść. Anna, słysząc rozmowę, zbladła. Więc to prawda. Jej głos drżał. Te dzieci to twoi synowie? Nie mógł odpowiedzieć od razu. Cisza zabiła jej nadzieję. Anna wstała i wyszła, nie czekając na wyjaśnienia. Stokrotka siedziała obok, schylona nad miską zimnej kaszy, jakby bała się oddychać. Do południa miasto huczało. W internecie pojawił się film. Wychudzona dziewczynka w sukience w stokrotki rzekomo kradnie w supermarkecie puszkę mleka modyfikowanego. Nagłówek krzyczał: Bękart, miliardera, przyłapany na kradzieży. W willi Anna rzuciła telefonem o stół. Teraz jesteś zadowolony, całe miasto się z nas śmieje, krzyknęła do męża. Tadeusz odetchnął głęboko, ale powiedział stanowczo.
Wierzę jej. Stokrotka nie mogła ukraść. Stokrotka, słysząc to, wybuchnęła płaczem. Nie wzięłam, tylko patrzyłam, naprawdę. Tego wieczoru dziewczynka spakowała swoje szmatki do worka i próbowała wynieść braciszków przez tylne drzwi. Nikt nas nie potrzebuje, chodźmy, szepnęła. Ale w progu stała Anna, ze łzami w oczach. Nie odchodź, wyszeptała klękając. Zostań, Stokrotko, daj mi szansę. Dziewczynka rozpłakała się na jej ramieniu. Mur między kobietą a jej przybraną córką zaczął pękać. Tego wieczoru Tadeusz otrzymał wezwanie do sądu. Jutro sąd miał zdecydować o losie dzieci. Sala sądowa była wypełniona po brzegi. Sędzia, siwy mężczyzna o surowym spojrzeniu, ogłosił rozpoczęcie rozprawy. Mecenas Kowalski pewnie przedstawił dowód. Film na ekranie. Sala szeptała. Patrzcie, kradnie. Kowalski uśmiechnął się szyderczo. Wysoki sądzie, te dzieci są problematyczne. Ich miejsce jest w sierocińcu. Na ławę świadków weszła pani Nowak, kierowniczka sierocińca, która przyjęła łapówkę od Ewy. Stwierdziła zimno. Widziałam, jak Stokrotka wyrywała braciszkowi butelkę. Dziewczynka jest okrutna. Stokrotka zerwała się, zanosząc się płaczem. To nieprawda! Nigdy ich nie uderzyłam, tylko ogrzewałam w nocy i dzieliłam się ostatnim kawałkiem kaszy. Sala szumiała. Anna nie wytrzymała. Wstała. Ta kobieta kłamie. Sama widziałam, jak Stokrotka nie spała w nocy, kołysząc braci i dzieląc się z nimi ostatnią porcją jedzenia. W sali zapanowała cisza. Ludzie odwrócili się do niej, zaskoczeni, że żona Tadeusza broni dzieci. Sędzia chciał kontynuować, ale nagle wstała stara świadek. Siwowłosa. Pani Maria, była sąsiadka rodziny Santorskich, oparła się o laskę, ale jej głos był stanowczy. Widziałam, jak Janusz z nową partnerką wygonili dzieci na ulewny deszcz. Dziewczynka błagała. Tato, nie zostawiaj mnie. A on zamknął drzwi. Sala wzburzyła się. Janusz, siedzący obok Ewy, opuścił głowę. Jego ramiona drżały. Ewa zbladła ze złości. Kłamstwo! Krzyknął Kowalski. Brak dowodów! Będzie kontrola, powiedział sędzia surowo, uderzając młotkiem. Rozprawa została odroczona. Tadeusz mocno przytulił Stokrotkę. Drżała, ale po raz pierwszy w jej oczach błysnęła iskierka nadziei. Następnego dnia policja przeszukała biuro mecenasa Kowalskiego. Znaleziono sfałszowane dokumenty i przelewy na konto pani Nowak. Wiadomości pokazały nagranie. Prawnik prowadzony w kajdankach. Kierowniczka sierocińca aresztowana za łapówkarstwo. Dziennikarz Piotr Konieczny, który zamieścił fałszywy film, wystąpił w telewizji. Ja.
Ja przepraszam pana Wiśniewskiego i małą Stokrotkę. Film był fałszywy. W willi Stokrotka siedziała obok Tadeusza. Dziewczynka patrzyła na ekran, ale jej mała rączka mocno trzymała jego palce. Teraz wiedziała, że jej nie puści. Tymczasem Janusz, jej biologiczny ojciec, podszedł do córki na korytarzu sądowym. Jego oczy były czerwone. Stokrotko, przepraszam. Straciłem waszą mamę i rozum mi się zaćmił. Popełniłem straszny błąd. Wróć do mnie. Dziewczynka cofnęła się, chwytając się rękawa Tadeusza. Nie chcę wracać, szepnęła. Mam już tatę. Januszowi trysnęły łzy. Zakrył twarz dłońmi i uklęknął. Ale było już za późno. Zaufanie córki spłonęło tej nocy, gdy wygnał ją na deszcz. Ewa została zabrana przez policję prosto z gmachu sądu. Krzyczała, szarpała się. Włosy miała potargane. To wszystko przez nią! Przez tę dziewuchę straciłam wszystko! Zemszczę się! Tłum dziennikarzy nagrywał jej upadek w szaleństwo. Tadeusz zaś przytulił Stokrotkę do piersi i szepnął. Nikt cię więcej nie skrzywdzi. Nigdy. Obok stała Anna, trzymając na rękach niemowlę. W jej oczach, po raz pierwszy od dawna, nie było już tylko bólu, lecz także spokojne ciepło. Tego wieczoru w domu, który jeszcze niedawno był wypełniony pustką, znów rozległ się śmiech. Stokrotka uśmiechała się, nieśmiało, ale prawdziwie. Tadeusz patrzył na nią i czuł, że znów jest ojcem. Poranek po rozprawie przyniósł nową próbę. Gazety i portale internetowe huczały. Sensacja. Dzieci znalezione pod wiaduktem stały się centrum sądowego dramatu. Zdjęcia Stokrotki i bliźniaków były wszędzie. Jedni pisali o małej złodziejce, inni o ofiarach dorosłego cynizmu. Tadeusz siedział w gabinecie, słuchając telefonów od akcjonariuszy. Musisz się natychmiast odciąć od tego skandalu, krzyczał jeden z nich. Akcje spadają. Tracimy miliardy. Tadeusz milczał, po czym powiedział stanowczo: Nie zdradzę dzieci. Jeśli chcecie sprzedać swoje udziały, ja je kupię. Jego słowa zabrzmiały jak wyzwanie. Niektórzy się zawstydzili, inni wściekli, ale nikt nie odważył się już sprzeciwić. Tymczasem w willi Anna stała w kuchni. Przypomniała sobie, jak tej nocy słyszała głos Stokrotki szepczącej do braciszków. Nie bójcie się, nie zostawię was. I po raz pierwszy od dawna coś poruszyło się w sercu kobiety. Ugotowała prostą zupę i sama postawiła talerz przed dziewczynką. Dziękuję, szepnęła Stokrotka, ledwie dotykając łyżki. Anna odwróciła się, by ukryć łzy, ale w głębi duszy wiedziała, że lód zaczął topnieć. Kolejne dni przyniosły dowody na fałszerstwa.
Wiadomości pokazały nagranie. Prawnik Kowalski prowadzony w kajdankach. Pani Nowak oskarżona o łapówkarstwo. Piotr Konieczny przepraszał przed kamerami. Jego głos drżał. Stokrotka patrzyła na ekran i nie wierzyła. Po raz pierwszy czuła, że prawda jest po jej stronie. Ale burza jeszcze nie minęła. Tego wieczoru policja przyszła ponownie. Jutro miała odbyć się dalsza część rozprawy o prawa rodzicielskie. Proszę się przygotować. Tadeusz ścisnął dokumenty. Anna, tuląc niemowlę, skinęła głową do męża. Musimy walczyć razem. Sala sądowa była jeszcze bardziej zatłoczona. Kamery błyskały, dziennikarze szeptali. Sędzia ogłosił wznowienie rozprawy. Kowalskiego już nie było. Jego krzesło stało puste. Ale teraz przemawiał Janusz. Wyglądał na wyczerpanego. Jakby postarzał się o dziesięć lat. Jego głos drżał. Te dzieci są moje. Byłem w błędzie, kiedy je wygnałem. Przepraszam Stokrotkę. Chcę, żeby wróciły. Stokrotka skuliła się, chowając twarz w ramieniu Tadeusza. Nie pójdę z nim, szepnęła. Mam już tatę. Sędzia spojrzał na Janusza surowo. Pańskie błędy zostały potwierdzone zeznaniami. Pańskie słowa mają niewielkie znaczenie. Janusz zakrył twarz dłońmi i zapłakał. Ale sędzia już zwracał się do stron. Sąd rozpatrzy możliwość przyznania praw opieki panu Wiśniewskiemu i jego żonie. Sala zaszumiała. Anna po raz pierwszy wstała i powiedziała stanowczo: Oświadczam, że te dzieci są częścią naszej rodziny. Wszyscy się odwrócili. Jej wyznanie było szokiem. Stokrotka rozpłakała się, przytulając Annę. Sędzia odroczył ostateczną decyzję do czasu zakończenia kontroli. Ale w sali czuło się już przeczucie. Koniec jest bliski. Wróg jednak nie rezygnował. Ewa, pozbawiona poparcia, w złości urządziła awanturę przed gmachem sądu. Jej skute kajdankami ręce drgały, makijaż spłynął. To wszystko przez nią. Przez tę dziewuchę straciłam wszystko, krzyczała, siejąc groźby. Tłum dziennikarzy nagrywał jej upadek w szaleństwo. W oczach opinii publicznej Ewa ostatecznie stała się przestępcą. Tego wieczoru Stokrotka nie spała. Siedziała przy łóżeczkach braciszków i cicho nuciła kołysankę. Anna weszła i zamarła w progu. Powróciło wspomnienie, gdy ich córka też prosiła: Mamusiu, zaśpiewaj mi jeszcze raz. Też nie możesz spać? Zapytała Anna cicho. Stokrotka wzdrygnęła się, ale skinęła głową. Kobieta podeszła i po raz pierwszy pogładziła ją po włosach. Teraz nie jesteś sama. Jestem z tobą. Stokrotka rozpłakała się i nagle szepnęła: Dziękuję, mamo. Słowo mamo paliło Annę, ale jej łzy nie były już gorzkimi łzami, lecz łzami wyzwolenia. Następne dni przyniosły eskalację plotek. Jedni oskarżali Tadeusza o obłudę, inni podziwiali jego odwagę.
Ale wieczorem wszystko się zmieniło. Wiadomości pokazały nowe dowody. Fałszywy filmik ze Stokrotką okazał się zmontowany. Eksperci potwierdzili, że nagranie zostało sfałszowane. Opinia publiczna gwałtownie zwróciła się w obronie dzieci. W willi rozległ się pierwszy prawdziwy śmiech. Stokrotka bawiła się z braciszkami, po raz pierwszy pozwalając sobie na uśmiech bez strachu. Tadeusz spojrzał i szepnął do Anny. Ona znowu żyje. Anna skinęła głową. Jej oczy błyszczały. Ale to, co najważniejsze, było wciąż przed nimi. Ostatnia rozprawa sądowa. Tego ranka rodzina wyszła razem w stronę gmachu. Dziennikarze otoczyli ich. Kamery błyskały. Stokrotka mocno trzymała rękę Tadeusza, tuląc do piersi starego misia. Anna trzymała na rękach jednego z bliźniaków, drugiego niosła pracownica socjalna. Rodzina weszła na salę pod dziesiątkami błysków fleszy. W sali panowała napięta cisza. Sędzia podniósł wzrok z nad dokumentów. Dziś miała zapaść decyzja. Wrogowie zostali osłabieni. Ewa aresztowana. Kowalski pod śledztwem. Pani Nowak usunięta ze stanowiska. Ale pytanie pozostawało, komu zostaną powierzone dzieci? Prokurator powiedział chłodno. Mimo okoliczności łagodzących, pan Wiśniewski nie jest krewnym krwi. Prawo wymaga ostrożności. Tadeusz wstał. Jego głos był niski, ale stanowczy. Więzy krwi nie tworzą rodziny. Rodzina jest tam, gdzie jest miłość. Przysięgam, że żadne z tych dzieci nigdy więcej nie wyląduje pod wiaduktem. W sali rozległy się oklaski, które sędzia musiał powstrzymać uderzeniem młotka. Anna stanęła obok niego. Straciłam córkę i myślałam, że moje serce umarło. Ale Stokrotka i jej bracia pokazali mi, że może znów bić. Oni są moimi dziećmi. Stokrotka siedziała we łzach. Szepnęła. Proszę, nie zabierajcie nas. W tym momencie sala sądowa była już po jej stronie. Sędzia uderzył młotkiem. Sąd uda się na naradę. Decyzja zostanie ogłoszona jutro. Tego wieczoru rodzina wróciła do domu, czekając na zakończenie historii. Dom był pełen niepokoju, ale i nadziei. Stokrotka zasnęła, opierając się o Annę. Tadeusz siedział obok, po raz pierwszy od roku czując ciepło rodziny. A w mieście tysiące ludzi mówiło tylko o jednym. Czy mała dziewczynka znajdzie prawdziwy dom? Poranek był pochmurny, niebo zasnute ciężkimi chmurami. Przed drzwiami sądu zebrał się tłum. Dziennikarze, ciekawscy przechodnie, wszyscy czekali. Kto otrzyma opiekę nad dziećmi? Tadeusz wysiadł z samochodu w nienagannym ciemnym garniturze. Stokrotka trzymała go za rękę, tuląc do piersi misia. Anna niosła jednego z bliźniaków, drugiego, pracownica socjalna. Rodzina weszła na salę pod dziesiątkami błysków. Sędzia zajął miejsce. W sali zapadła cisza. Sąd wysłuchał wszystkich stron, zbadał dowody.
Mecenas Kowalski uznany za winnego fałszowania dokumentów. Pani Nowak przyjęcia łapówek. Ewa Santorska aresztowana. Janusz Santorski zrzekł się praw rodzicielskich własnym oświadczeniem. Sala zaszumiała. Janusz siedział ze spuszczoną głową. Jego oczy były czerwone. Ewa w kajdankach tylko syczała. Sędzia kontynuował, biorąc pod uwagę okoliczności. Sąd uznaje za stosowne przyznać prawo opieki nad Stokrotką, Jasiem i Krzysiem małżeństwu Wiśniewskich. Stokrotka nie od razu zrozumiała, co zostało powiedziane. Mrugnęła, a potem spojrzała na Tadeusza. Pochylił się i powiedział cicho. Teraz jesteś naszą córką na zawsze. Dziewczynka rozpłakała się i mocno go przytuliła. Anna podeszła, objęła ich oboje i szepnęła. Znowu mam dzieci. W sali rozległy się oklaski. Nawet niektórzy dziennikarze ocierali oczy. Minęło kilka tygodni. Willa Wiśniewskich się zmieniła. Tam, gdzie kiedyś była cisza, teraz rozbrzmiewał śmiech. Stokrotka uczyła się czytać, siedząc obok Anny. Tadeusz bawił się z bliźniakami, podnosząc ich wysoko na rękach. Pewnego wieczoru Stokrotka przyniosła zeszyt ze szkoły. Mieliśmy zadanie napisać o naszym domu, powiedziała nieśmiało. Tadeusz uśmiechnął się. I co napisałaś? Stokrotka otworzyła stronę i przeczytała na głos. Mój dom to nie mury i nie bogactwo. Mój dom to miejsce, gdzie mama głaszcze mnie po głowie, tata trzyma za rękę, a bracia się uśmiechają. Mój dom to miejsce, gdzie nikt nie odchodzi. Słowa zawisły w ciszy. Anna zakryła twarz dłońmi. Po jej policzkach płynęły łzy. Tadeusz mocno przytulił dziewczynkę. To najlepszy dom, jaki można sobie wyobrazić, powiedział ochrypłym głosem. Lato przyniosło nowe kolory. W ogrodzie willi zakwitł kasztan, a Stokrotka biegała z braćmi wśród kwitnących gałęzi. Anna stała na tarasie i patrzyła na nich. W jej sercu, po raz pierwszy od lat, nie było bólu, tylko wdzięczność. Tadeusz podszedł i objął żonę ramieniem. Znowu jesteśmy rodziną, powiedział. I to jest najważniejsze. Anna uśmiechnęła się i skinęła głową. Wiedziała, że rany przeszłości nie znikną, ale nie będą już rządzić jej życiem. A Stokrotka zaśmiała się, trzymając braciszków za ręce. Dla niej wszystko dopiero się zaczynało. Miała dom, rodzinę i przyszłość, o której nigdy wcześniej nie śniła. A słońce, przebijając się przez chmury, oświetlało ich wszystkich miękkim, złotym światłem, symbolem nowego życia.